Cześć, z tej strony Tomek i zapraszam bardzo serdecznie na kolejny, 76 już odcinek Magii Excela. Czy dzisiaj będzie coś z magii? Być może, dla niektórych może to być magia, ale tak naprawdę to jest tylko Excel. Dzisiaj postanowiłem zrobić coś nietypowego, ponieważ wykorzystamy Excela do nauki języków obcych, a dokładnie do utrwalania fraz, różnych zwrotów. Zatem, jeżeli chciałbyś się uczyć szybciej i skuteczniej dowolnego języka obcego, to zapraszam na dzisiejszy odcinek. Otóż na dzisiaj przygotowałem taki przykładowy, mały programik do nauki języka obcego i będziecie go mogli wykorzystać. Ten plik możecie pobrać z archiwum spotkań ExcelCoffeeRum na stronie www.magiaexcela.pl, ale teraz będę chciał trochę opowiedzieć o jego funkcjonalności, ale też przede wszystkim o pewnej koncepcji, bo tworząc różnego rodzaju usprawnienia w Excelu, to tak naprawdę koncepcja jest najistotniejsza. Jakie tutaj było wyzwanie związane właśnie z nauką języka obcego? Tutaj trochę się cofnąłem do wiele, wiele lat wstecz, kiedy sam się uczyłem angielskiego, no i wtedy jeszcze nie było komputerów. No nie miałem już pierwszy komputer Atari ST, ale wtedy uczyłem się języka w ten sposób, że pisałem sobie na prawej stronie tekst, po lewej jakieś tam frazy po angielsku, zakrywałem kartką i tak się uczyłem, tylko że niestety za którymś razem to już doskonale jakby miałem pamięć wzrokową, więc jakby ta metoda nie była skuteczna. I szukałem czegoś, żeby uczyć się na zasadzie takiego losowego wyboru. No i właśnie w Excelu mamy taką funkcję do losowego wyboru. W związku z tym postanowiłem ją wykorzystać. Oczywiście jeszcze tutaj okrasiłem kilkoma makrami. No i zobaczcie, jak to działa. No, może zanim pokażę część finalną, to pokażę Wam, jak to zostało tutaj zrobione. Zobaczcie, mamy tutaj trzy arkusze menu i tak naprawdę tutaj będziemy głównie pracować. Mamy jeszcze arkusz baza. I tutaj w arkuszu baza napisałem kilka przykładowych fraz. Mamy kolumnę ID fraza, fraza.pl i fraza tutaj obca. Mamy jeszcze dwie kolumny, zaraz do nich nawiążę. Mamy ocena i temp. I tutaj ta konstrukcja jest bardzo istotna, ponieważ to ona zadecyduje, jaką uzyskamy funkcjonalność. I jeszcze mamy arkusz filtr i do niego teraz nawiążę. I teraz zobaczcie, o co chodzi. Załóżmy, że wprowadziłem sobie zupełnie nowe frazy, wpisałem. Od razu powiem na wstępie, ID fraza, tutaj jest dość prosty układ zastosowany, 2, 3, 4, 5 i tak dalej. To są dokładnie numery wierszy. Gdybyśmy tutaj wpisali jakąś tam nową pozycję, to tutaj powinniśmy wpisać numer 12.
No okej, i teraz wróćmy do naszego okna i zobaczcie, jakie tutaj mamy funkcje. Otóż, jeżeli teraz kliknę nowe pozycje bez sprawdzenia, to zobaczcie, co tutaj się stanie. Pojawił się komunikat liczba pozycji 10. I o co tutaj chodzi? Jeżeli przejdziemy do bazy, to w kolumnie temp, czyli taka kolumna tymczasowa, zostały oznaczone wartością 1 wszystkie pozycje, które tutaj w kolumnie D nie mają żadnej wartości. Są 0 albo puste. O co tutaj chodzi? W ten sposób chcę wybrać te pozycje, których jeszcze nie przetestowałem, których się jeszcze nie uczyłem, czyli dodałem, ale jeszcze nigdy nie trafiły na moją listę kontrolną. No i teraz jak wybrałem sobie te nowe pozycje, to klikam Start. No i zobaczcie, co się stanie. Start i program podaje mi pierwszą frazę. No i ja w tym momencie po kliknięciu Start automatycznie tutaj program się ustawia w komórce. Ja tutaj kolumny widok poukrywałem, nagłówki, ale on się od razu ustawia tutaj w żółtym polu angielski. Tak? W związku piszę sobie black i klikam Enter i zobaczcie, okay, pojawił się komunikat super, no, czyli zgadłem, nie jest tak źle. Zielony, no to piszę green, ok, super, wow, chyba jeszcze coś pamiętam. Zwróćmy teraz uwagę, co się dzieje w naszej bazie. Otóż w momencie, kiedy, no, zgadnę, tak, <laughs> to wartość temp jest kasowana, ale do oceny jest wstawiana wartość 1. I dzięki temu program zapamięta, że już wcześniej ja tą wartość dobrze już znałem. No, chcesz zachować porządek. Tutaj już jest trochę problem, ale zobaczymy. You, no widzicie, you want to keep it neat. Ok, i teraz zobaczymy, nie, nie tit, będzie o tak. I zobaczymy Enter. A, ups, coś poszło nie tak. Dobrze. Teraz jeżeli nie wiem, to mogę się zapytać o pomoc, help. Ok, you want to keep it neat. Prawdopodobnie wstawiłem tu jakąś literówkę. No i teraz gdybym chciał uznać, że ok, no jednak to znam, to mogę zrobić tak, że wchodzę F2, tak jakby do edycji, klikam Enter, ok, no i super, program to zaliczył, ale zobaczcie, co się tutaj stało. Tutaj jest wartość 0. Dlaczego? Może pokażę jeszcze raz. Załóżmy, że mam do wprowadzenia nazwa piesa. Ja sobie napiszę na przykład cat zamiast pies. I znowu będzie, ups, coś poszło nie tak. To zobaczcie, co się stało w psie tutaj. Mamy pies i tu jest jedynka, dalej pozostaje, więc on dalej będzie mi tego psa wyrzucał do czasu, aż podam poprawną odpowiedź, ale w kolumnie D jest wartość minus 1. To jest fajna rzecz, ponieważ w ten sposób oznaczamy frazy, z którymi będziemy mieli problem. Ok?
Dobrze, idziemy teraz dalej. Możemy sobie zrobić nowy start, jabłko. I teraz znowu, załóżmy, że znowu coś strzelę. Ja sobie napiszę, o, coś takiego. No znowu nie tak. I teraz zobaczcie, że już mam tutaj dwie jedynki. I załóżmy, że na ten moment chciałbym zakończyć swoją naukę. Mogę wystartować od nowa i mogę teraz zrobić taką inną sytuację. Pokaż mi te pozycje do ćwiczenia, które miały wynik tutaj mniejszy od zera, tak? I klikam sobie. No i program powiedział liczba pozycji 2. No i teraz klikam start, czyli wybrał psa, pamiętacie? Pies był na -1 i jeszcze jest jabłko na -1. W związku z tym, jeżeli jest pies, ja teraz napiszę dog, OK, i teraz idzie jabłko, apple. Super. I teraz na końcu wszystkie pozycje z wybranej listy zostały już sprawdzone. OK. Zobaczcie, co się stało. Jabłko ma 0 i dog ma 0. Dlaczego nie ma 1? Dopiero następnym razem, gdybym wybrał pozycję do nauki, w ten sposób, tak jakby można powiedzieć, jest punktowana. Jeżeli dobrze wskażę tłumaczenie, to uzyskuję jedynkę. Co ciekawe, gdybym drugi raz na listę tutaj temp, zobaczcie, tak możemy zrobić. Klikniemy nowe pozycje do sprawdzenia, jest tych pozycji 8 i zobaczcie, jak one zostały oznaczone, czyli nawet tutaj już był dog, ale była wartość 0, tak? Ponieważ błędnie wskazałem po raz pierwszy nazwę, więc w tym momencie jeszcze raz program będzie mi wskazywał. Chcesz zachować porządek, tak? Pamiętacie, że mieliśmy z tym problem. You want to keep it, enter. Super, poszło. Żółty, yellow. Poszło. Kuchnia, kitchen. Poszło. Mama, mother. Poszło. Jabłko, super. Pies, dog. Nadszedł, no właśnie, teraz nadszedł <laughs> czas, żeby przejść do właściwych rzeczy. It's time to get down to the good stuff. Enter. Ups, coś poszło nie tak. Możemy sprawdzić, co poszło nie tak. Help. Ok, tu jeszcze jest w oryginalnym tłumaczeniu now. No, co prawda tutaj nie było tego now, więc no, nie czepiajmy się, zaliczymy to sobie, czyli robię F2, Enter. O, cat. Poszedł. No i wszystko sprawdziliśmy. Czyli na czym polega cała tutaj idea? Znowu, tak jak we wszystkich aplikacjach i w pracy z komputerami, musimy myśleć bazodanowo, czyli trzeba zastosować takie struktury, które komputer będzie rozumiał. Dzięki temu możemy potem zorganizować w ten sposób naszą pracę.
Czyli ja zastosowałem taki układ, czyli klasyczny z moich fiszek, czyli frazy po polsku, frazy w danym języku, możemy wprowadzić język włoski, niemiecki, obojętnie. Potem mamy dwie kolumny. Jeżeli teraz sobie zapiszemy, to w ten sposób zachowujemy w pamięci tak jakby wyniki naszej nauki i potem możemy na przykład wskazywać, że pokaż mi tylko takie na przykład frazy, z którymi miałbym problemy. Załóżmy, gdybym wielokrotnie nie trafił jakiegoś tłumaczenia, to mogę zrobić -2, no i szukam w tych wszystkich fraz, gdzie miałem słaby wynik, tak? Także w ten sposób możemy sobie pracować. No i ta kolumna temp właśnie pomaga mi na wybór tymczasowo, w tym momencie, kiedy teraz siadam, chcę się uczyć, no to dzięki temu, no nie dość, że mam wartości losowe, to zobaczcie, że w trakcie, można powiedzieć, takiej jednej sesji nauki dana fraza pojawi się raz, dopóki nie zmienię właśnie jakiegoś nowego wyszukiwania. Także tutaj tak to wygląda. No co jeszcze tutaj mamy? Od góry. Magia Excela, jeżeli tutaj klikniecie, no to automatycznie przejdziecie na moją stronę. Video Help, ja tutaj podłączę potem wideo właśnie z linkiem do filmu, który teraz nagrywam, ale jeszcze mamy fajną rzecz. Możemy sobie dodać pozycje nowe, czyli klikam sobie dodaj pozycję do słownika i napiszemy fraza polska, na przykład niech będzie to biały. OK. Teraz co? Robię tabulator, przeskakuję do frazy obcej, piszę white i teraz piszę znowu tabulator, tak jest najłatwiej, przechodzi na zapis. Zapisz, zobaczcie, że on teraz jest tutaj podkreślony. Jeżeli zrobię teraz Enter, to program mi automatycznie sam zapisze i nada numer 12 biały. Tutaj nie ma jeszcze oceny, więc pusta wartość przy nowym słowniku, ta pozycja będzie właśnie do nauki. I jeszcze inna rzecz, gdybyście na przykład sami chcieli sobie to skopiować jakieś frazy polsko-angielskie, to potem wystarczy tylko, o najlepiej, no załóżmy, no, ja nie będę tutaj, tylko przeciągnę jakąś taką, nie wiem, tekst, to wystarczy na przykład sobie zrobić tak, że zaznaczyć dwie sąsiednie liczby tutaj i zrobimy auto uzupełnianie i zobaczcie, bardzo ładnie program mi tutaj uzupełni. Te ID fraza są bardzo istotne, ponieważ dzięki temu potem program automatycznie wskazuje miejsca, gdzie tutaj są, czyli którą frazę mamy oznaczyć do nauki. Także tutaj tak to wygląda. No nie wiem, co jeszcze tutaj. Na pewno można się z tym jeszcze bawić. Można by to dodać na przykład jakieś wykresy, ile mam poprawnych odpowiedzi, ile słabych, no ale to już pozostawiam Wam do zabawy. Jeżeli chodzi o kody, to tutaj te kody znajdziecie, one są widoczne tutaj w arkuszu menu i też tutaj w arkuszu baza.
Ale tu już jakby dzisiaj nie chciałbym się skupiać na samej konstrukcji kodu. Te osoby, które już znają VBA, mogą zobaczyć, mogą coś tam podpatrzeć. Tutaj chciałem Wam pokazać pewną koncepcję. I tak jak powiedziałem, najważniejsza to jest właśnie struktura danych i sposób rozwiązania problemu, tak żeby sobie ułatwić daną pracę, tak jak w tym wypadku <laughs> na przykład tą naukę języka obcego. Ciekawy jestem, jak Wam się spodoba ta metoda. Jeżeli będziecie mieli jakieś tutaj sugestie, komentarze, bardzo proszę, napiszcie. Będę wdzięczny też za lajki. Dzięki temu ten film, jak i ten kanał dotrze też do większej liczby użytkowników. Ja tymczasem dzięki za dzisiaj. Oczywiście zapraszam na wtorkowe spotkanie, czyli jutro o godzinie 10 do ExcelCoffeeRum. Między innymi będę mówił o tym rozwiązaniu, więc jeżeli masz jakieś pytania albo chciałbyś mi zadać pytania związane z Excelem, to oczywiście bardzo serdecznie zapraszam na małą, tak 15-20 minut, jeżeli się nie rozgadamy. Także to takie przy kawie rano możemy pogadać też o Excelu. Także jeszcze raz dziękuję za dzisiaj, no i zapraszam na kolejne odcinki. Pozdrawiam, Tomek.